Siemaneczko, z tej strony Patryk, a dzisiaj sobie zagramy w drafta, ułożymy sobie drafta i będziemy grali mecze. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z drafta, to <clears throat> zostawcie łapkę w górę, a my zaczynamy draft, nowy draft. No i zaczynamy od formacji. Dobra, może być cztery cztery dwa. No i leci kapitan. O, no i fajnie, jest Marquinhos, więc bierzemy. I mamy Mbappé. No, na razie dobrze. Jeszcze ikona. O ja. Kurczę, wziąć Icardiego czy Sukera? Dobra, biorę Sukera, może mi się przyda potem. Ja cię Neymar. <clears throat> No i już trochę gorzej, ale też nie jest źle. Weźmiemy Kimmicha. Dobra, tu może być Chalobah. Jest Martins. Pasuje nam do zgrania. Eee, no a tutaj... Dobra, może być Laimer. No proszę, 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 jest Ramos. Jest, dobrze. A tutaj... Kurczę, Bernat czy Amavi? osiemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt. Dobra, leci Bernat. I kurczę, jakbym dostał Donnarummę. Nie ma Donnarummy, więc weźmiemy sobie Lopesa. Proszę. Nie ma Donnarummy. <clears throat> Yy, dobra, weźmiemy Christensena. Mm, o, jest Kimpembe, no ale nie damy go. Chyba że tu za Lainera, ale... No to trochę inna pozycja, ale no może być. No, a tutaj weźmiemy Tonaliego. Mm. Naprawdę. Kante, Jorginho i Messi. Kogo ja mam teraz wziąć? Yy, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Yy, więc leci Jorginho. Zostawię go tu. No więc jest dobrze. No a teraz... Dobra, może być i on. Kurczę, tutaj i Jorginho, i Chalobah mi to nie pasują. Mm. Oj, słabo będzie. Chociaż... Ojej. Dobra, no to tymczasem weźmiemy ikonę Alberto. Tutaj leci za Kimpembe.
Tutaj weźmiemy Fabinho. O, robimy. Jest pięknie. Jest jeszcze Paredes. Paredesa wstawiamy tu. No jest super. Jest super. E, tu weźmiemy Desta. A tu, tu po prostu, nie wiem, może być i ten. No i teraz trener. Pochettino. Najlepsi gracze to są trzy ikony. Mbappe, Jorginho i Marquinhos. No. Draft sto dziewięćdziesiąt, więc całkiem dobrze. Mecz z botem. Ojej, z Napoli gram. No to prosty win. O, dwa jeden. No, dwie żółte kartki. Ojej, Suker Mbappe. pięć jeden. Mbappe, Suker. Suker, Mbappe, Martins. No i fajnie. A więc lecimy dalej. Inter Mediolan. Może być trochę ciężej, ale no też źle jakoś nie będzie. Vidal, Martinez. Halo, halo, Suker. Z- Czyżby byśmy przegrali już po ćwierćfinale? Nie widzę tego jakoś. Mbappe, dogrywka. Dawać. Jest Mbappe. Jest. Dobrze. Darmian w ostatniej minucie z kontuzją wyleciał. <clears throat> No i Borussia Dortmund. No mam nadzieję, że no, oni mają sto osiemdziesiąt sześć, więc liczę, że będzie dobrze. Żółta kartka Haalanda. No dalej. Neymar żółta. Suker, Neymar. Suker, Suker. <laughs> Huhu. Hat-trick Sukera. Dobrze, że go wziąłem. Dobra, jest finał. Mm. Więc lecimy. No, z Realem będzie ciężko wygrać, ale mam nadzieję, że wygramy. Na, no, na sam początek same żółte kartki. Benzema i to tyle. No, i to tyle. <sighs> Kliknij po nagrodę. Mamy tu jeszcze dużo paczek do otwarcia, ale to chyba na następnym odcinku. Teraz sobie ułożymy jeszcze jeden drafcik. No, mam nadzieję, że teraz uda nam się finał wygrać. Może być taktyka pięć cztery jeden. I zaczynamy od... Dobra, Kante.
No i co ja teraz zrobiłem? Nie, dobra, dobra. Nie ma sensu już ciągnąć tego. cztery trzy trzy. I mamy... Dobra, Kante czy De Bruyne? Dobra, Kante może być. S P... No nie jest jakoś... Dobra, Witsel. Jest Jorginho, to ty. Jorginho. Mm. Dobra, Mahrez może być. I... Serio nie ma nikogo do zgrania tak słabo? Y, tutaj weźmiemy sobie Rashforda. No jest dobrze. Y, Regulon. Y, Toty Diasza, dobrze. Rudiger. Y, no nie. Szkur. To na Cancelo. I na bramkę leci Alisson. Hu, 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 hu. Donnarumma dziewięć sześć. Huh. Jeden. Ikona mur, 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 mur. Gdzie ja tu teraz się zamienię? Dobra, może być tu. E... No dawaj, dawaj, dawaj. Kogoś dobrego. Jest! Dobra, Fabinho czy Grealish? Tutaj Grealish nie ma ten, ale dobra, może być Fabinho. Jest pięknie, teraz tylko trzeba jeszcze Mbappé na ataku zmienić. I będzie super. Dobra, może być Pato. Yy. Jest Kane! No i super. No i super. No i fajnie. Yy, tutaj. Garrincha. Garrincha jakoś tam się, jakoś tam się jego nazwisko czyta właśnie, nie wiem jak. No i zamienimy sobie go tu za Mahreza. Chociaż czy to był dobry pomysł? Mi się zdaje, że dobry. De Jong. Mm. Ho, ho, ho. I teraz jest cool. No. To... Bo tam jak się go inaczej wymawia, ale nie wiem. Ja tam mówię na niego cool. I kurczę, jakbym go wziął teraz za Garrincha, to tu mamy zielone zgranie. A Garrincha jakby poszedł tu, to też jest dobrze, więc jest git. No i ostatnia karta to Kovacic sto dziewięćdziesiąt jeden. Wybieramy trenera, a trenerem jest... No dobra, Thomas Tuchel.
sto dziewięćdziesiąt jeden. No teraz na pewno wygramy. Dobra, gramy z, z Manchesterem City, więc początek jest ciężki, ale wiem, że damy radę. Jest Jorginho jeden zero. No niestety Gundogan wyrównał. Kane dwa jeden. I czy pozostanie dwa jeden? Nie, dwa dwa, Silva. I teraz dogrywka. Odpadł. <coughs> Odpadłem tuż po jednym ósmym finale, naprawdę. Albo tam po jednym czasie. Ja pierdziu. Hmm. A więc co? W tym odcinku to już by było tyle. Więc na razie.